Ej, finalnie gramy bez delaya, tak? 100%?
Nie no, jak nie włączycie delaya, to ja nie gram, to ja wychodzę z meczu, nie? Bo to nie ma sensu dla mnie grać.
Nie, jak Pewor nie odpala, no to nie, albo wszyscy, albo nikt, no.
No, bez delaya u Paszy to ciężko, no. Kurwa, nie coacha mają.
No Pewor ma delay ustawiony, Pago, a ty tam się dajesz bejtować, widzisz i co?
Pewor cię troluje jak chłopca, no.
No to marnuje tylko czas nasz, no.
No ale zawsze ma to wgramy z delayem, ja nie wiem, co to za dyskusję w ogóle.
<laughs> Ja też nie wiem właśnie.
Oni z trenerem są dzisiaj, słuchajcie.
Własna ekipa.
My też, teoretycznie.
No, dokładnie.
Pogrającym to bardziej niebezpieczne.
Mamy swojego piszczka w składzie.
Dobra, zaczniecie C4, sobie jakiś pick me, jak się czujesz, jak się nie czujesz, to pasywnie. Twój cool.
Wiem, co tam co robić.
Ty dawaj mi Pewor boosta dasz na sandbagach, są?
Nie.
Nie? O, ty kurwa.
Chodź, Pago, kolumna i beczki, okej?
Nie mogę.
No dobra.
Ty kolumna i beczki. Nie słyszysz, co mówię?
Ciszę to zagrali.
Kolumna i beczki. No jestem beczki.
No mówię, ty kolumna i beczki.
Cicho, cicho, ciszę zagrali.
Też nie mogę stanąć kolumny.
Okay.
B, uważajcie.
Dobra, schodzę Pewor, schowmy się na B. Idę w galę bardziej.
Ja BC zostaję.
Egzek B chyba.
Mam gala?
Nic nie widzę.
Monster nic na razie, teraz mogli wyjść galą.
Wychodzę, wychodzę.
Wyszli.
Wchodzą ci tas. Wyjechał ci tas. Patrzę prawo ci.
Wjechał mi beczki. Jeszcze jeden.
Prawo, jeszcze, simple,
Na BS-em.
Bez.
drewno. Lewo, jail, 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 jail.
Brawo.
Nice. No kurwa, już mi nic nie tym
Ja Pago na beczkach, bo ja mam smoka, więc ja tu się odcinam smokiem od razu, nie?
Dobrze było.
Masz dużo skinów i chciałbyś je szybko i bezpiecznie sprzedać? Wejdź na SkinPlace, stronę, dzięki której zrobisz to w kilka kliknięć. Wystarczy, że zalogujesz się przez Steam i wybierzesz skiny, które chcesz sprzedać. Do wyboru masz wiele wygodnych metod płatności: PayPal, Visa, kryptowaluty, a nawet balans na stronie. Z kodem INDUSTRIES otrzymasz dodatkowe 2% do pierwszej sprzedaży. Następnie zaakceptuj oferty Steam i gotowe. Po ostatnim update'cie Steam środki wypłacane są po zakończeniu ochrony wymiany. Dzięki, Gaben. Ale to nie wszystko. SkinPlace posiada system lojalnościowy. Im więcej sprzedajesz, tym większy bonus otrzymasz. Dodatkowo co tydzień możesz zgarnąć bonusowego skina za sprzedaż swoich przedmiotów. Nie czekaj, sprawdź link w opisie i odbierz swoje bonusy już teraz.
No raszuj, no na hit,
Tutaj się strzelać, tak? No dobra.
Do pełnej.
tak, raszuj no.
Wyjeżdżaj tam.
Fleszuję raz pan zabaw.
Nie ma nic przed monsterem.
Okura nie było, chuj.
Ja to będę skracał.
No kurde.
O.
Jeszcze jeden balony.
Balony i fontanna, fontanna.
Macie pakę.
Przebieg ci.
A, okej. Podchodzę, o, Feniks.
Nie dał fraga, nie dał.
I
O kurwa, nie mam strzelić.
To ten.
na plac zabaw idzie. Na plac zabaw.
Nie no, ja nie gram, no.
Nice, nie no.
Eko fragi jeszcze mnie Piotrek zabija specjalnie, żebym nie zachapał się.
No ale stary, no wleciałeś mi tak pod celownik.
Nie chce mi się, nie.
No ale ja puszczam, a ty wchodzisz mi tutaj pod celownik, no.
Nie, żeby było widać, że w lewo kierujesz celownikiem, żeby mnie zabił specjalnie.
Nie no.
Rzućcie jedno, rzućcie jedno.
Kurwa.
Ja patrzę, jakby ci podchodzili na razie na wrót.
Tak.
A pale.
Monster, monster. Monster, monster wyszedł, no halo.
Jadą, jadą.
Ja pierdolę, jest gala, gala, gala.
Wyjechali do BS-a.
Kurwa.
Ale się odjebało.
O, powiem wam panowie.
Średnio to widzę. O.
Dobra.
Szybsze zajęcie mi da jakieś.
Podchodź, Mati.
Podchodzę. Jestem.
Flashuję. Poszło. Bum.
Feniks. Leży.
Leży.
Może być jeszcze jeden.
Uwaga, mid cały, ja nie patrzę mida, może być mid.
Super flash.
Może ktoś zrotować i złapać?
Na pewno wyszedł.
Nie mam syfu.
Leży dwóch z Feniksa, dwóch z Feniksa leży.
Ja wracam już na górę.
Jest Restero jeden.
Ja też górę.
Sprawdzisz, czy nie ma go nad drabiną?
Tak, sprawdzę sekundę. Jest na drabiną, nie ruszę się.
Chyba ani wejdą?
Nie ruszę się.
Mhm. Mhm.
Poda ci. Kurwa, jaka menda. I przed monsterem musi być.
A czemu go nie zabijałeś?
No on głęboko musi być, bo ja trzymam.
Ja się kosę wpierdolić, Mateusz, co ja będę się.
A.
Bardziej przy schodach jest tam do prawej.
Tu masz MK moją zaraz nawet.
Cio? No nice.
Brawo.
No.
Ja kałacha wezmę tego.
Skoczył.
Long czysty.
Okej, to raczej z gali jak.
I flashuję ci do lewej.
Jeszcze nie.
Nad ciebie flashuję.
Teraz.
Saju, uważaj, bo ja cofnąłem, okej?
Flash leci. Bum.
Mhm.
Możesz mi grać. Tak, oni grają to samo.
I monster może wchodzić.
Tak.
Monster wchodzi. Jeszcze jeden.
Trzymam to.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden monster.
Nice.
Ja trzymam galę całą.
Flashuję za plecy.
Gala jeden.
Nic nie widzę. Kurwa!
Jest luz.
Gala i wszedł monsterem.
Ja heaven stoję, czekam chwilę.
To ja od dołu idę. Palili ABC, ja pikuję za Polaka.
I smoke zaraz wejdę.
O kurwa, nie pikuję za Polaka jednak.
O, BS i jail.
Kolumna.
Kurwa, wyjebał.
To zobacz. Dostaję chyba, co?
No, save, to nie, 22 HP, nie.
20 HP.
Blisko z Feniksa wyszedł. Dwóch mid. Może ktoś zrotować?
Wrócisz pewor, ty?
Nie mamy, mamy syf na razie. Ja chcę przejąć syf. Daj flesza.
Jeszcze jeden ma pół, dwóch kible.
Flashuję.
Jeszcze jeden.
Bum.
Kurwa, jeszcze jeden.
Nie, wchodzę do BS-a już.
Ja mam zero.
Egzeka zrobili.
Jest woda.
Ja myślę, że rotowali tego gościa na B, czy nie?
Ta, chyba ta.
Ale uważajcie, jeszcze blisko. Tak, paluba. Jeden ma ogólnie zero.
No.
Możecie delikatnie spróbować.
Ja na łoku. A mamy defa?
Kładą B.
Kładą.
Nie macie, ale Pago ma...
Ja secret.
Nieważne, schowaj.
A, W Pagala. Podnieśli ją. <clears throat> B.
Smoke gniazdo. Raszują.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Aj.
Ale też chujowego smoka.
Dwóch plecy trzyma. Oczywiście, że plecy trzymają, jak mają gościa. Na beczkach.
Po headzie, w połowie gali.
Jeszcze jeden.
Podchodzi.
To jest.
Do prawej jeden podchodzi, Paweł. Jeden jest obity.
Kurwa.
Minus trochę.
Aj.
Palaka się trzymał na koniec.
12 HP.
Kurde, ej, jeszcze pobijałem.
Kurde, zły ten smoke z cover.
Monster jeden. Jeden przed monsterem.
Ja mogę ci graffiti weź, sobie zaraz.
Mhm.
Mógłby już zrotować ktoś do nas, fioletowy?
Tak, a tu jest u nas jakiś smoke?
Mogę. Jeden monster, jeden syf jest.
Okej, to nie musi.
Egzek jakiś robił. Egzek, egzek, egzek.
Flashuję ci za smoka, Mati.
Ja nic nie widzę.
Wyszli monster, człowieku. Dwóch jeszcze i gala.
Flashuję nad beczki, uważajcie, flashuję nad beczki, boom.
Palę tam.
Izak, rozbijać mogę. O, no to
Gala, 0 ma, 10 HP. 10 HP gala, nice.
Super.
Nice, last.
3 na 1.
Dildo może być?
Widzisz, i ten smoke to jest... Też jest mój chujowy trochę.
Tak, osłaniam cię, Pago.
Macie go gdzieś czy nie? Bo ja tu się trochę cykam.
Nie. Jakie są szanse, że ruka? Ono rzuca.
No kurwa.
Patrzy na mój pop, Izak?
No.
Patrzę plecy sobie od Heavena.
Jest gala.
Gala wchodzi do BS-a już.
Ja od Feniksa, nice.
Brawo, Mati.
Nice, Pago.
No teraz się już nie zboostujemy raczej. Nie wiem, czy zdążysz.
Uważaj mnie szybszy.
Paliłeś?
Paliłem, ale oni gaszą, wstań.
Flesza dawali.
Flash na syf poleciał.
O, on wyszedł.
Ja podchodzę sobie, Izak. Masz flesza dać?
Feniks, Syf, 1.
Tak, tak.
Powiedz kiedy. Gotowy.
Mogę flashować.
Dawaj.
Flashuję już. Bo...
O kurwa, jebana.
Ciocio.
Jakiś inny był chyba.
Dorzuć smoka Monster Pago i zostań tu sam, Izak, idź na...
Flash długa, flash długa.
Czekaj, podejdź syf, Mati. Ja ci spalę tutaj...
Drugi flash.
Chyba to...
Spalę ci syf tutaj. Podejdź, Mati, syf. Podejdź syf.
Dobra.
Leży długa jeden, paka.
I flashuję ci.
Długa jeszcze jeden.
Patrz na górę.
Nie ma tu nic.
Kurwa, Feniks.
Gdzie?
Dwóch banan. Trzech. Kurwa, jak to nawet zrobić? Dorzucają granaty. Ja będę plecy robił, ale...
Drzwi nie słychać, zachodź. Jak słychać tam laki.
No nie mogę, no jak on nie ginie? Wiesz. Jeszcze jedno obite bardzo.
Twoje.
A nie, to jest ten, sorry.
<laughs>
W takiej sytuacji Izak nie opłaca się tak syfy odbijać, bo ja kupię granat.
97,4 dałem.
Masz dobry res, żeby gościa po prostu do lewej biegnie, jakby max lewo przy ścianie biegnij, jakby do fontanny od razu.
A Mateusz też?
Do fontanny, ale przy lewej ścianie?
Tak, wszyscy raszujcie mida, tak. Lewą ścianą biegnij, tak jak najkrócej możesz zraszować gościa, możesz zrandomować typa, co pikuje. Nie dajemy mu uciec.
Nie ma.
Uwaga, long pick. Raszujmy do końca.
Jest banan.
Banan ucieka.
Rzuć smoka schody, bo nie pamiętam. Chodźmy panowie, smok schody i wchodzimy. Ja wam flashuję.
Dajesz?
Flashuję raz. Flashuję dwa. Plecy Feniks.
Do lewej za besem.
Tak, ja trzymam.
Schody.
Za BS-em.
Feniks leży.
Schody jeszcze jeden.
Schody, schody, gap smoku. Lewo, lewo gap.
Podchodzę do tego smoka.
Jeszcze też przez smoka ci proszę do prawej.
A plec, kurwa, już to.
Dobrze, że my wchodzimy przed smokiem schody?
No i ten smoke zły ogólnie, nie?
Chłop stał w smoku, miał szparę.
Z szparą taką.
Smoke był, no taki, ja rzucam z takiej pozycji na szybko, bo inaczej bym go szybciej nie rzucił. Puścik.
Dasz boosta, Pepper? Albo Izak? Cokolwiek.
Jest banan.
Dobra,
Dwóch B jeszcze, dwóch B jeszcze.
Nice, Paweł.
Idę z tobą też.
Nieważne.
O.
Chyba, że pójdę od drugiej.
Możesz iść, a my się może tutaj wyjebiemy trochę daleko. Ja myślę, że sprawdzę lewo. Bez.
Mhm. To bez jest?
Left side. Tak, obity. Minus 40 chyba albo więcej?
Pod iglu.
To powinien mieć 0. Saju, masz w sajcie jednego gościa, dojedź.
Gotuję już.
Do banku uciekł.
Nie, nie bój się.
Gdzie jest pistol?
Do banku.
Uciekł bank. Przed tobą, przed tobą.
Trak może być. Trak.
Bank jeszcze, obity.
I 0 ma ten bank, 0 ma ten bank.
Kurwa.
Hit w ciało. Tak.
Pies.
Rozbili drzwi od Feniksa, ja nie podejdę, nie mam smoła.
Leży.
Nice.
Przyspieszymy A? Przyspieszymy A? Może być Feniks.
Mhm. Feniks może być.
Ja się wpierdalam, refragujcie mnie po prostu.
To lurkuj, Paweł.
No, no, no.
Nie widzę za BS-em. Za BS-em schody. Schody.
Leży. Może by...
Feniks na plecy macie!
Plecy! Plecy Feniks! Ja nie żyję!
Ja mu wchodzę na plecy.
Ja schody trzymam.
Dajcie mi chwilę.
Ja nie mam jak, trzymam schody.
Też go zachodzę.
Dwóch od schodów rotuję.
Kible musi być albo na bananie.
To kible czyszczę. Nie widzę. Banan, uważaj. Patrzysz banan?
Jest kible! Kible, Adi.
Zero.
Leży.
Nice.
O.
I schody jeszcze jeden był.
Biegniemy do siebie już.
Fleszuję raz.
Jest schody u mnie?
Fleszuję głęboko, uważaj. Bum.
Biorę bombę.
Nie. Aj.
Dobra.
Albo long, uwaga.
Nie trafili się w palak chyba.
Ej, dodżuję flasha nam idzie, jak coś postójmy chwilę.
Nawrot, jadą do mnie.
Co znaczy? A ja trzymaj tam nie ma.
Wjechali na
Co za...
Ilu?
W... Dwóch.
Podejdźmy, podejdźmy.
Feniks leży.
Podejdźmy.
I dwóch Feniks. I jeden A max chyba.
Leży.
Wchodzimy, okej, zaraz.
Max 1 A.
Spieszamy czy idziemy łokiem?
Czyli...
Przyspieszmy, przyspieszmy, przyspieszmy.
Zasmokuję schody? Czy nie, nie.
No dobra, no ja dorzucę, no.
Bank zasmokuje, to z łapy dorzuć.
Długie nie widzę.
Dziękuję. Plantuję safe.
O, do respa rotuje dwóch, co najmniej.
Mhm.
Plant na traku, nie graj deep kible jak coś.
Patrzę Feniks.
Chujowy smoke schodem, będzie mógł wychylać. Gram blisko.
Plecy mamy trzymane kible, tak?
Mam flasha, tak, tak, tak.
Ja mam jeszcze palaka, to mogę
Ja
No to Feniks
spalić zaraz.
patrzę boosta.
trzymam wam.
Ja bank.
Bank poszli.
Feniks. Jeden Feniks jest plecy.
Jeden, dwóch bank chyba poszło. Albo jeden bank, jeden schody.
Uważaj na szpara w smoku.
Palisz zaraz bank lewo? Nie,
Ja palę.
Plecy, kible.
Wyszedł chyba.
Dwóch bank.
Jeszcze jeden bank. Wybiegam, zestakowany jest. Nice, dobra.
Brawo, Paweł.
Nice, Pevor.
<laughs> Ja myślę, że plecy jeszcze.
Zajebiście.
Oni eko w ogóle mają, nie?
Trzymam długą na razie.
Oni eko powinni mieć, dobra, uważajcie na staka. Weź po.
Tak, ja trzymam dojazd fontannę.
Flash Monster.
Mogli dojechać Monster, nie?
Tak, mogli.
Proszę tam, Pevor, uważaj.
Nie widzę nic B, wyszedłem B.
A do naszego respa mogą, czy nie?
Tak, mogli.
Mogą, mogą, ja nie widzę nic B. Ja nie wiem, czy oni skrócili.
Dobra, chodź Feniksem, Izak, chodź Feniksem.
Daję flesza
Masz
Do Feniksa mam iść?
długa na razie.
jak czy nie?
Ej, fioletowy, uważaj tam.
No, ta.
Dobra, to nie jedź jak sobie, nie.
Nie no, idę już do Feniksa.
Jest Feniks góra, nawrot.
Patrzę. To oni choinkę robią na midzie może, Pevor.
Uważaj, Paweł, plecy.
Gdzie jest choinka?
Ogół wyjebała, no w sensie tu nad nami.
Do naszego respa mogą przyjść, Paweł, uważaj.
Oni raczej stakują tam. Pomagam ci.
Jeszcze jeden, nice.
Death może być.
No.
O, dokładnie to.
Dobrze, dobrze.
Uważaj jeszcze, lewo graffiti, prawo kibel, może być gość ze strony.
A zabiliście ten monster skrót?
Cześć Piotr.
Nie.
Nie.
Nie, on chyba na fejka flashował.
Drugiej nie ma.
On chciał nas zmusić, żebyśmy...
Jest syf, syf, syf jest. Last syf. Ja idę z
Kurwa.
Pozwolę, że mu wypierdolę.
na.
Syf? To skąd ona kurwa się wzięła, jak ja B przebiegłem?
No monster mogli skrócić, tak?
Brawo, brawo.
Luzik, luzik łączy.
O, dali. Wsadzasz?
Wysadzili nawrot, ja smokuję to.
No, dawaj.
Ale poszedł wysadzenie.
Siema.
Brawo.
No.
Fleszuję raz do lewej.
Długo sobie na razie.
Ja podchodzę.
O, ja trafiłem Polak uważaj.
Kibel sobie zasmokuję.
Motor. Uuu.
No może nieważne.
Motor.
Nie widzę, to ja podchodzę, Feniks.
Ja zabiłem gościa, co boostowali w środku.
Monster, drugi smoke.
A WP jest banan.
Nie może być?
No to...
Próbuj wejść galą na kontakcie. Bądź Pago
Kurwa.
Monster blisko stoi, monster blisko stoi,
Ready Monster, chodź, zejdź po cichu.
Ja nie wiem, czy dam radę nawrót zejść po cichu.
flashował.
<laughs> Kurwa, dasz radę, no nie.
Mam stare palce.
Dobra, jebać, ja podchodzę.
Jest monster blisko typ.
Dałem radę, dałem radę.
To?
Leży.
ABC.
ABC był.
ABC, no.
Jest ABC cały czas, musisz wychylić?
Leży.
Nice. Smokuję Heaven, ja smokuję Heaven.
Smokuję w BS.
A, patrz, Heaven ściągnął mnie. Nie wiem, czy zasmokowałem Heaven, chyba zasmokowałem, ale jestem pewien.
Gala może być plecy, nie? Syf.
Macie smoka na ABC dacie?
Trzymam.
Albo flasha, albo coś.
Pago trzyma.
Palaka tylko. Palę ci tam, Sajo.
Podejdź i tak bliżej, podejdź bliżej, Sajo.
Plecy macie, Feniks, uważaj.
Wyszedł, wyszedł!
Wyszedł! Zjarał się.
I plecy Feniks.
Plecy Feniks.
Ostatni, ostatni Pago.
A go, ja go ci przebejtuję.
Przy gali.
Mhm.
Okej?
Dobra.
Wychodzi na wyjście.
No nie no.
<laughs>
Kurwa no.
<laughs>
Ja pierdolę,
Jak?
Ja pierdolę.
nice try.
<laughs>
54 w dwóch mu dałem.
Oj, Paweł przewidział ten bait chyba.
<laughs> No przybejtował to było dobre słowo. Saju jak powiedział, tak zrobił.
No, myślałem, że Pago weźmie taki kąt, żeby się nie wyjebał, zanim ja go nie złapię, tego chłopa, no.
Daję kałacha, nic się nie dzieje. Dobra runda. A Pago poczuł krew po prostu, nic się nie dzieje, dawać.
Kurwa Mateusz, no.
No ja miałem, kurwa, jak on wychylił 5 metrów z gali wybieg.
Ej, grajmy, grajmy, nieważne, nieważne, grajmy, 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 nic się nie stało.
Ale wiedziałeś, gdzie ja stałem, czy nie?
No cały sterowany w galę, wyjście z gali.
Biała, biała, może być.
Wysadzam.
Flashuję sobie tam długą.
A WP banan raczej stoi znowu.
Albo długo może być też, nie?
Flashuję sobie bounce'a, uważaj. Nice, Monty.
Leży dwóch z B, jeszcze jeden woda.
Chodź przejdziemy przez tego, no dawaj.
Ja palę banan, wiesz?
Chodź przejdziemy przez tego smoka. Do prawej. Będziemy A kończyć jak coś. Jest soku, soku jest.
Leży.
Nice.
Nice, Pewer, zajebiście. On się bał o banan generalnie. Ja nie wiem, czy w ogóle na A ktoś jest. Ale no spokojnie, macie 3 na 2. Idź do longa teraz, Pewor skręć. Idź sobie graffiti do longa. Sprawdźcie to z Izakiem.
No i się wydaje, że tam AW właśnie był.
To idź, idź, idź z Izakiem. Na łoku idźcie longiem. Saju domkniesz banan.
Mogę dać smoka schody.
Dasz schody, tak. Możesz dawać go, jak ci powiem, ale uważaj dojazd w międzyczasie, nie? Jeszcze nic nie rób.
No.
Patrzę lewo.
Dobra, rzucaj smoka i wy ten smok się bounce'owy sobie podchodźcie longiem powoli, poczekajcie. Rzucaj i uważaj plecy swoje, bo Feniks rozbity, tak czy nie?
Nie.
Okej, to graj sobie to na spokojnie, bejtuj coś, no. A wy sobie podchodźcie tym longiem. Zajęć. Dojechał, dojechał.
Blisko, blisko, blisko.
Nie.
O kurwa mać.
To do... Wydaje się, że dwóch tam był w takim razie.
No.
Tupnął gdzieś tutaj. Czy lewo nie ma.
Uważaj.
Nie no, kurwa.
No, są.
No pełno.
No ale taki moment złapał na wychylenie, że jest, no kurwa, masakra.
Nie skakał, nie?
Nie.
Po
Drugi palak.
Drugi palak.
tym palaku podchodzicie, wjeżdżamy, okej?
No.
Skakał teraz?
No.
Nie, dawaj, go, go, flashuję, boom, flashuję, boom, wjazd,
Dawaj.
ABC leży.
wjazd, wjazd, boom.
Woda jeszcze,
Worek.
Jazda, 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 wodę dojedźmy.
woda, woda, woda!
Woda jeszcze leży. I worek.
I tak, tak, tak.
Nice!
Nice, zajebiście.
Nice.
Pakę mam. Flashuję heaven.
Smokuję gniazdo.
Grajmy ładnie granatami. Ja mam tylko flasha. Jeden heaven.
Heaven jest.
Dwóch, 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 dwóch.
Mam jeszcze jednego flasha.
Fioletowy wszyscy u nas.
No tak.
Ja napierdalam ten heaven, może trafię.
Flashnij przede mnie, Izak.
ABC, ABC.
Kurwa.
Jakoś flashy.
On napierdala to.
10 AP po headzie.
Patrzę lewo.
Lewo ABC.
Heaven może wyjść na smoka.
Leży.
ABC.
ABC jest?
Tak.
Prawo ABC.
Jest prawo, nie, prawo, prawo, w sensie CT.
Prawo ABC, no.
Grajmy czas, jest luz. Mój kontakt możecie pikować wszyscy.
Mhm. To jest karabin jakiś.
Lewo ABC, ale zginiesz od bomby, spierdolę. Mogą mieć eko, uwaga.
Nie rzucaj.
On jednego gnata zachował, nie? Jakiś boost.
Chuj
Mid
Flashuję do góry
flash?
flash.
jakoś.
Jakaś ustawka, coś.
Chuj flash? Oni!
O nie, szalony.
Oni flashowali.
Długa, długa wyjeżdża,
Idź po bombę, Saju.
Długo jest. Jeszcze jeden.
Pobity.
Full grają?
O kurwa mać, jest Feniks jeden.
Długa spierdolił. Jeden Feniks.
Nie wiem, czy więcej.
Długa i Feniks, to czysto tu masz.
Ta.
Dobra. Kurwa.
Nice.
Leży kibla.
I Feniks, i PK. Nice, ale kurwo.
On już tu był blisko, jakim chujem?
Poczekaj, Pago, uważaj, bo skany, żebyś nie dostał czy coś.
Jest krótko monster. Ja zaflekowałem trochę.
Okej, no to idealnie.
Zajęli się.
Aj, pikował tu.
Halo dopiero. Patrzę boosta.
Nie, byli tu, na pewno byli tu wcześniej.
No dobra, patrzę boosta.
We wnęce nie ma? Nie ma.
Nie, nie. Musimy wrócić Feniksem do góry stąd, Pago.
Mogę coś tu poszukać?
Ja Feniksa odpuściłem i szpancę nam idzie.
I skończmy, a Izak wróć tam ten.
Mogę ja ci flashnąć za kolumnę Pago na pik, chcesz?
Nie, Izak wróć, wróć Izak,
Dobra, wracam.
Mhm.
zostaw tego flesza, potrzebujemy flash. Chodź ze mną.
ABC.
Nie, banana nie widziałem.
Musimy podejść A po prostu, chyba, nie?
Mhm.
No już wiedzą raczej, że...
Podchodzę.
Smoke schody luz, chuja wiedzą, nie wiedzą.
Dam smoła.
Smoke schody i... Zamknij potem longa, Saju.
Mhm.
O, mi zmienił góry grę. Ja na lagu stoję.
Poczekaj, poczekaj.
Żyjesz,
Osłaniam, osłaniam.
Widział mnie, widział mnie.
żyjesz, żyjesz.
Co to jest?
Dał smoka przed BS.
Widział mnie.
Mała.
Dobra, smokuj schody. I poszukajmy sobie powoli.
Rotują.
No, wiedzą
Ja mam
Nie chcemy pod B
teraz.
fleszę do was.
wrócić?
I tak jeszcze ci flesza rzucam jednego
Dwóch
Nie wiem, czy damy radę. Po prostu na
pod nogi.
rotuje z B, dwóch rotuje z B.
spokojnie sobie pochedujmy tu.
Kurwa, czemu smoke jest?
Nie no, co to? B, trak.
Ja mam sobie jednego. Jeszcze jeden lewo mapa.
Lewo i trak.
Pali się, zjarał się.
Jeszcze jeden był, trak może być gdzieś. Jest blisko trak, blisko trak. I mapa.
Dwóch tu jest. Mapa i trak. I trak, i schody. Trak i schody.
Czas.
Więc czas, czas, nie ma czasu.
O.
Daj. Generalnie to gość mnie zaspotował na lagu, jak mi na środku banana grę zminimalizowało, ale to nie jest kurwa.
Zajmują chyba.
Czekaj, bliżej stanę.
Akurat tym makiem to nie pikuj. Bo to już
Bez szans. Nie widzę ten.
Miałem go.
No, jest w Feniksie z P9 nie rozjebał. Na górze był.
Zasmokuję schody zaraz ci, czy kible ci zasmokuję, co?
To dawaj.
leży.
I sflashuję ci banan.
Chcesz nawrot boosta?
Flashuję banan.
Nie, nie, nie.
Boom. Miałeś akacza, Pago?
Nie ma iść na nisko.
Ja przechodzę przez smoka.
To może być smoku znowu.
Miałeś akacza, Pago?
No, ryzykuję.
Kto?
No ty.
Jest, trzyma to. Na
Ja w Feniksie miałem.
Nie, ja mam maka.
końcu kibla, na końcu kibla.
A, ty żyjesz, dobra. Saju był.
Ja zabiłem P9, ja sobie nie wiem co.
Pierdolił.
Generalnie to nie, macie jednego smoka, dwa flesze.
Może ja wezmę, bo mam 0. Dobra.
Co? No, ja mam full HP. Masz
Oddaj
No tak, ale z maka nie
smoka, Mati?
bombę Pago, oddaj bombę Izak dla Pago.
zabiję.
Idź longiem.
Ja go nie widzę. Ja nie wiem, gdzie on jest. On do BS-a spierdolił.
Ja longiem?
Poczekaj chwilę, Pewor, tak, idź longiem, na spokojnie.
Skakał.
Dasz jakieś osoby flesze Pago na site, jak ci powiem?
Tak?
Takie, nie, nie teraz, nie teraz Pago.
Ja tym pikował już nawrot.
Co byś robił?
Ja sobie pikuję.
No tak, pikuj, pikuj, pikuj. Podchodź sobie.
Ja też mam mogę flasha dać. Z B zrotował jeden.
Nie, Pewor, ty możesz wjechać z tymi fleszami. Pago nad ten budyneczek do prawej daj, nie, nie tak jak teraz. O tam, no do lewej bardziej, no. O tam, dawaj, flesze.
BS.
Dawaj, dawaj.
Poleciał flash, Pewor, uważaj.
Brak.
BS.
Tak. I side.
I BS. Za BS-em.
Rotuję jeden.
Obity. Schody.
Schody.
Schody już. 2 na 2.
Kładę szybko.
Dwóch.
10.
Gdzie jest broń?
Wybiega. Wybieg, wybieg, trak.
Na długiej.
Wybieg, wybieg.
Wyszedł, wyszedł.
Wybieg.
Trak i schody drugi.
Dwóch.
Dwóch, dwóch. Zastrałem.
GG.
GG.
No, już tyle rund wygrali na
Jeden gość na nie był.
GG.
szczęście.
70-90 HP mieli. Ciężko.
O, ta runda z klaczem już trochę pomordowało, ale to nic.
No.